Był wychwalany jako nadzieja Anglii. Jedyny legalny syn Henryka VIII. Ale prawda kryjąca się za tronem okazała się straszliwą tragedią. Podczas gdy portrety ukazywały Edwarda jako młodego, zdrowego chłopca, w rzeczywistości piętnastolatek dosłownie gnił za życia. Lekarze Tudorów byli bezradni. Ich zabiegi tylko potęgowały ból Edwarda. Zapach rozkładu wypełniał pałac w Greenwich tak bardzo, że trzeba było nieustannie palić kadzidła, aby go ukryć. Śmierć Edwarda nie była tylko osobistą tragedią. Odzwierciedlała także rozkład całej dynastii. Ale co naprawdę znaleziono w ciele Edwarda VI? I dlaczego dwór musiał ukrywać prawdę? Obejrzyj pełny film, aby odkryć wszystkie mroczne sekrety kryjące się za śmiercią tego młodego króla. Nie zapomnij o lajku, udostępnieniu i subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych, najmroczniejszych historii.